Siema, ja jestem Orti V R S i dzisiaj przedstawię Wam krótką recenzję e, kamerki samochodowej. Jest to Ausdom A dwieście sześćdziesiąt jeden. E, na wstępie powiem Wam, że kamerka jest wstrząsoodporna, bo już zaliczyła glebę. Może tutaj będzie widać małe ryski. No i póki co jestem zadowolony, bo nadal działa, a będziemy ją testować w tym oto tam samochodzie, żółtym żonkilu. Pudełko od kamerki wygląda tak. Kamera posiada wbudowany G P S, co tutaj widać na pudełku. Wszystkie główne parametry kamery można zaobserwować sobie tutaj. Po drugiej stronie mamy zawartość opakowania. Jak widać, kamera posiada dwa kable. Ten dłuższy ma trzy przecinek sześć metra, także wystarczająco. Ja za kamerę zapłaciłem sześćdziesiąt pięć funtów, ale była to aukcja na eBayu. Ta kamera była nowa, wys-, wystawiona na aukcji. Także ja trochę poczekałem i kupiłem ją trochę taniej, bo gdyby ktoś chciał kupić ją od razu, to od razu można ją kupić za około osiemdziesiąt funtów, czyli czterysta pięćdziesiąt złotych, co nie jest, myślę, wygórowaną ceną, jeżeli chodzi o jakość tej kamery. Co chciałem dodać, ta kamera obsługuje do sześćdziesięciu czterech giga. Nie kupujcie jakichś badziewiarskich chińskich kart, bo po prostu ta kamera tego nie weźmie. Miałem dwie chińskie karty i jedną, jedna miała trzydzieści dwa giga, druga miała sześćdziesiąt cztery. trzydzieści dwa giga nagrywała mi tylko trzy giga, potem nie mogłem otworzyć filmików, a sześćdziesiąt cztery gigowa nagrywała mi filmiki do sześciu giga, a po sześciu giga już też nie mogłem tych filmików odtworzyć. Myślałem, że to coś z kamerą, ale jak się okazało, kupiłem nową kartę ze sklepu, trzydziestodwugigową. No i wszystko jest w porządku. Zapełniłem całą kartę, wszystkie filmiki działają świetnie, także polecam kupić jakąś porządną kartę ze sklepu. No dobra, teraz szybko przelecę się po opcjach tej kamerki. Włączamy ją z lewej strony. Jakość wideo, czyli największa rozdzielczość to jest dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt, a najmniejsza rozdzielczość to jest tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Z tym, że jeżeli chcecie nagrywać w H D R, to H D R obsługuje tylko tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Recycle Record, czyli jakie długie mają być nasze filmy. pięć minut, trzy minuty, minuta. Albo można to wyłączyć, z tym, że jak wyłączymy, no to wiadomo, nasz film będzie jeden i bardzo długi i wtedy będzie się bardzo długo ładował na kompa. Ja mam pięciominutowe, także jakie chcę, to sobie wybieram i wtedy się ładują. pięć minut filmu zajmuje około sześćset sześćdziesiąt megabajtów w H D R, bo ja je-, jak jeżdżę, to głównie jeżdżę, e, na H D R i taki pięciominutowy filmik zajmuje sześćset sześćdziesiąt mega. Dobra, następne. Motion detection. E, czujnik ruchu. Jeżeli kamera wyczuje jakiś ruch, to wtedy automatycznie się włączy. O ile będzie pod-, podłączona, tak? E, pod, e, zapalniczkę samochodu na przykład. Park mode, e, on off może być. E, to jest jakość zdjęcia. No, nie używam tej kamerki do robienia zdjęć, także nie używam tego. Mikrofon, e, włączony, wyłączony. E, ten mikrofon no nie jest jakiejś tam najlepszej jakości, także pewnie później zaobserwujecie, że jeżeli będę jeździł samochodem, e, i będzie trochę większy bas, no to wtedy trochę będą zakłó-, zakłócenia. Także no mikrofon, no to nie jest kamerka stworzona po to, żeby słuchać w niej dźwięków, prawda? E, Stamp setting, fajna opcja, bo pokazuje datę, godzin oraz godzinę oraz można sobie ustawić własną nazwę w samochodzie. Ja mam ustawiona, ja mam ustawione, e, Skoda V R S. Później też będzie można to zaobserwować na, na filmie. G-Sensor setting, czyli, e, jeżeli będziemy mieli jakiś, jakiś wypadek, to ustawiamy częstotliwość, e, uderzenia, e, czyli jest, e, low, off, high, medium, no i znowu low. E, po wypadku taka kamerka się wyłączy i nasz plik będzie automatycznie, e, zachowany. E, white balance, czyli można ustawić sobie, e, jasność, e, kamerki. E, język, e, język jest tylko, e, angielski, rosyjski. E, time setup, no to czyli data i godzina i tak dalej. E, beep sound settings, no to czy chcemy, żeby nam pipkało, czy nie pipkało. E, auto power, power off setting, czyli, e, po jakim czasie kamera ma się automatycznie wyłączyć. Backlight off setting, czyli, e, czy chcemy mieć podświetlenie z tyłu kamerki, czy nie. E, opcja karty, czyli jaka, je-, jakiej pojemności jest nasza karta. E, satellite info, no, czyli G P S. Teraz to pokazuje nam tak. E, co jeszcze? Driver I D settings, to o czym wspominałem wcześniej. Ja mam Skoda V R S. E, driving time warning. E, no może nas ostrzegać po długiej jeździe, że mamy zrobić pauzę czy coś w tym stylu. Format karty to jest, no i ustawienia fabryczne. No i jaka to jest wersja? Dobra, e, czas zamontować kamerkę w samochodzie, włożyć kartę do środka, no i zobaczycie kilka filmików, e, w jakiej jakości sami ocenicie.
Uchwyt na kamerkę mam już zamontowany. Wejście na uchwyt w kamerce znajduje się na górze. Bardzo się łatwo montuje, po prostu wsuwamy i już jest. Kamerka obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni, fajny gadżet. Możemy sobie kamerować na przykład piękne panie spacerujące na chodniku latem na przykład, a potem w domu sobie odświeżyć wspomnienia. Oczywiście trzeba zachować szczególną ostrożność, gdy to robimy. Yy, wejście na kabel znajduje się z boku. No i gdy włączymy kamerkę pod zapalniczkę samochodową, ona automatycznie się uruchomi i zacznie nagrywać. Yy, przedstawię Wam cztery filmiki. Postaram się nagrać w różnych aurach pogodowych. Yy, w słonecznej, w deszczowej, w pochmurnej i nocą oczywiście. Mój filmik najprawdopodobniej będzie się trząsł. Z tego względu, że mam dosyć twarde zawieszenie z przodu. Jeżeli ktoś ma bardziej komfortowy samochód, no bardziej niż mój, no to powinien ten filmik być w trochę lepszej jakości. Dobra, zabieramy się do kręcenia.
Dzisiaj mamy pogodę barową, przed chwilą padało, ale na szczęście przestało. Ja to nie piję, jak prowadzę, bo za dużo się wylewa. Tym bardziej na rondach, albo jak policja ciebie goni. No a kto to widział, żeby tak alkohol mar- marnować, prawda? Eee, dobra, teraz ja sobie puszczę muzyczkę, a wy oglądajcie. Wasza jakość dźwięku będzie naprawdę słaba, ale uwierzcie, że u mnie gra zajebiście.
Beautiful, my beautiful room. Away in my beautiful, my beautiful room. Get out. Right in my head, fast on the move. On a bullet train all the time.
Skipping fast, got around. Reminds me of there's no place in time.
Zobaczyć, jaka będzie jakość, jak będę nocą po mieście jeździł. Później też wstawię krótki filmik, jak nocą jeżdżę po mieście i pada deszcz. Dobra, ja jadę, a wy oglądajcie. No dobra, teraz krótki filmik, jak nocą jeżdżę po mieście podczas deszczu.
Teraz tylko czekać, aż wyjdzie słoneczko i zrobię ostatni film w miarę przy słonecznej pogodzie. Wyszło słońce, więc czas na ostatni filmik. Będziecie sobie mogli zobaczyć, jak to wygląda przy słonecznej pogodzie, jaka jest jakość. Moje wszystkie filmiki były nagrywane w jakości H D R, bo myślę, że to jest najbardziej optymalna opcja. No dobra, ja jadę, wy sobie słuchajcie muzyczki i oglądajcie. Jeżeli podobał wam się mój filmik, no to wiecie, co dalej robić. Siema, na razie.